Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś chciałam pokazać swoje niezadowolenie w stosunku do Horbana i wiele mnie to kosztowało, żeby powiedzieć to tak ładnie i nie przeklinając. No ale zanim zaczniemy, sprawdźcie, czy macie dzwoneczek wciśnięty, bo chyba nie wszyscy pamiętają. Subik, łapka, komentarz, tajemne słowo jest na końcu odcinka jak zwykle i lecimy zobaczyć, co tam Horbuś znowu wymyślił. Jak podaje W P, nowe obostrzenia niewykluczone jeszcze przed Wielkanocą, mówi profesor Andrzej Horban, doradca premiera Mateusza Morawieckiego. Duża liczba zakażeń i zgonów, zajęte łóżka i respiratory to stan epidemii korona Maurycego w Polsce na początku kwietnia. Jeśli liczba zakażeń będzie rosła, to trzeba będzie wprowadzić zakaz przemieszczania. Być może jeszcze przed świętami. Decydujące będą w tej chwili dwa trzy dni, podkreśla w najnowszym wywiadzie profesor Andrzej Horban, główny doradca właśnie premiera do spraw Maurycego. W rozmowie z Radiem Z tłumaczył, że jeśli szef rządu nie zdecyduje się na ogólnopolski zakaz przemieszczania się, to może to zrobić w formie regionalnej, na przykład na Śląsku, gdzie sytuacja jest dramatyczna. Byłoby to kompromisowe wyjście z sytuacji. Ja nie mam wahania, podobnie jak wahania nie mają rządy w innych krajach europejskich, mówił profesor Andrzej Horban. Ekspert podkreślił, że będzie rekomendował szefowi rządu wprowadzenie takiego zakazu i godziny policyjnej. Lekarz nie ma złudzeń, jeśli teraz nie uda się wypłaszczyć fali zachorowań, to za dziesięć dni sytuacja będzie jeszcze gorsza. Będzie więcej niż trzydzieści pięć tysięcy zachorowań dziennie i to będzie zależało od tego, czy rząd zamknie sklepy i czy będzie godzina policyjna. Jeżeli nadal widzi się osoby bez masek na twarzy, biegające po ulicy czy sklepie, jeżeli nadal jest podziemie organizujące imprezy, aż mi się wierzyć nie chce, na kilkaset osób, to włos na głowie się jeży, komentował Andrzej Horban. Zakaźnik był pytany też o mutację brytyjską Maurycego, która do Polski dotarła w okolicach grudniowych świąt. Według profesora Horbana powrót rodaków z Wysp Brytyjskich na Boże Narodzenie nie miał żadnego wpływu na pojawienie się tej odmiany Maurycego. On się pojawił w Europie na jesieni i wiemy z badań naukowych, że czeski i niemiecki wzrost zakażeń był związany z tym wariantem. Wtedy przeleciało kilkaset osób samolotami, ale kilkanaście tysięcy osób przekraczało granicę kołowo, czyli samochodem. Ja wiem, że najlepiej byłoby wykopać fosę, pogłębić Odrę, podwyższyć tar- Tatry albo zrobić tak jak z tenisistami w Australian Open, wszyscy na dwa tygodnie zamknięci w hotelu. Oczywiście żartuję, bo to niemożliwe pod tą szerokością geograficzną, dodał Horban. Haha. Od soboty obowiązują nowe obostrzenia, które będą obowiązywać od piątku dziewiątego kwietnia. Na mocy znowelizowanego rozporządzenia zamknięto duże sklepy meblowe i budowlane, a także salony fryzjerskie i kosmetyczne. Obowiązują też nowe limity osób w handlu i miejscach kultu. Panie Horban, no drogi panie, nie może pan zakazać przemieszczania się wolnym ludziom. To chyba brnie już trochę za daleko. Godzina policyjna bez stanu wyjątkowego? Nadużywanie mocy, panie Horban, może odbić się w przyszłości rządzącym czkawką. I panu również. I niestety, proszę wybaczyć, ale jeśli pan Morawiecki teraz zabroniłby ludziom się przemieszczać, to ja nie wiem, Czy nie skończyłoby się to protestami, których już i tak jest tak wielka skala, że rządzący nie są w stanie zaspokoić teraz potrzeb wszystkich, którym się coś nie podoba. I dowalanie obywatelom, którzy mają wszystkiego serdecznie dość, nie jest dobrym rozwiązaniem. A wykorzystywanie swoich takich możliwości na Polakach nie przyniesie pozytywnych skutków. A pan, panie Horban, co wywiad daje do zrozumienia, że powinno się Polakom e, odebrać wszystko. Jakby to od pana zależało, obdarłbyś pan nas po kawałku ze wszystkiego. Z wolności, z wolnej woli, z własnych wyborów, z własnych decyzji. Ja mówię już panu stanowcze nie. Uwaga! Jedna z moich ulubienic, zaraz po Holeckiej, pani Kania, przypomnę na szybko tylko jej biografię w związku z publikacją Doroty Kani w Super Expressie, e, dotycząca Marka Siwca i skierowaniem przez niego sprawy do sądu, dziennikarka i redaktor Bertolt Kittel zostali skazani za naruszenie dóbr osobistych e, i zapłatę odszkodowania w dwa tysiące jedenastym roku. Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu orzekł, że wyrok polskiego sądu nie naruszył wolności słowa. Od stycznia dwa tysiące siódmego pracowała w tygodniku Wprost, dział Polska Wydarzenia. Po czym w lutym dwa tysiące ósmym została zawieszona, a w marcu dwa tysiące ósmym zwolniona z redakcji. Miało to związek z wypowiedziami przedsiębiorcy Marka Dochnala w audycji Teraz My na temat rzekomej pożyczki zaciągniętej u jego rodziny przez Kanię. W odpowiedzi dziennikarka zaprzeczyła tym informacjom i złożyła w sądzie pozew przeciwko Dochnalowi. W tej sprawie oświadczenie wydała Rada Etyki Mediów, zalecając powstrzymywanie się od fe- ferowania wyroków medialnych. W kwietniu dwa tysiące dziewiątego roku proces został zawieszony. Żona Marka Dochnala, Aleksandra, wytoczyła dziennikarce sprawę cywilną i złożyła po- prywatny akt oskarżenia, zakończoną w dwa tysiące dziesiątym nieprawomocnym wyrokiem skazującym. Proces karny wszczęty w dwa tysiące dziewiątym został umorzony w październiku. W dwa tysiące trzynastym przez Sąd Rejonowy Warszawa-Śródmieście. Sprawa pro-, dotyczyła programu trzydzieści minut ekstra w T V P Info, wyemitowany pierwszego marca, w którym Dorota Kania powiedziała między innymi o spotkaniach Aleksandry Dochnal z rosyjskim, a wcześniej sowieckim szpiegiem Władimirem Ałganowem oraz o przekazywaniu pieniędzy osobom skazanym na wieloletnie więzienie. W lutym dwa tysiące szesnastego wyrokiem Sądu Rejonowego Warszawa-Praga Południe została uznana winną płatnej protekcji i skazana na dwa lata pozbawienia wolności w zawieszeniu za wyłudzenie dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych od rodziny właśnie Marka Dochnala. Na początku czerwca dwa tysiące szesnastego prawomocnym wyrokiem sądu apelacyjnego została uniewinniona od zarzutu płatnej protekcji w tej sprawie, bo coś tam się wydarzyło, że inaczej już sąd nie mógł orzec. Ale no dobrze, czemu ja o tym wszystkim mówię? Ano, Jak podaje Onet, Dorota Kania została powołana do zarządu Polska Press Grupa, a odwołany z niego został Paweł Fąfara, informuje branżowy portal Press. Jak podano w komunikacie spółki, od pierwszego kwietnia zarząd Polska Press będzie pracował w trzyosobowym składzie. Dariusz Świąder, wiceprezes, Magdalena Chudzikiewicz i Dorota Kania jako członkowie zarządu. Dorota Kania w dwa tysiące szesnastym roku pełniła funkcję redaktor naczelnej telewizji Republika. Zarządzała też e, działem krajowym Gazety Polskiej Codziennie. Jak przyznała Kania w rozmowie z P A P, to dla niej e, duże wyzwanie. Mhm. Przez wiele lat pracowałam w mediach i wiem, jakie są one wrażliwe. Nie chciałabym przeprowadzać gwałtownych zmian. Zależy mi, aby Polska Press była bardzo ważnym, opiniotwórczym koncernem medialnym, powiedziała. Fąfara w komentarzu opublikowanym dwudziestego szóstego na łamach dzienników Polska Press napisał: zmienia się właściciel, my zostajemy tacy sami i takie same pozostaną nasze gazety i portale internetowe. Na bank. Uczciwie, niezależnie, <laughs> wolne. Fąfara zasiadał w zarządzie Polska Press od dwa tysiące dziewiątego roku. Wcześniej był redaktorem naczelnym dziennika Polska The Times. Kolejna zmiana w zarządzie Polska Press nastąpiła równo miesiąc po faktycznym przejęciu koncernu prasowego przez P K N Orlen. drugiego marca ze stanowiska prezesa zarządu zrezygnowała Dorota Stanek. Od tego momentu Polska Press jest bez prezesa. W grudniu ubiegłego roku P K N Orlen poinformował, że kupił wydawnictwo Polska Press, które wydaje prawie wszystkie regionalne dzienniki w Polsce. Zgodę na transakcję wydał już Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. No Zbigniew Stonoga na pewno zadowolony, że taka prawa osoba jak Dorota Kania awansuje. I zazwyczaj było tak, że z telewizji Republika przechodziło się do T V P. To był taki awans. A tu proszę, czy pani Dorotka powinna otrzymać takie stanowisko, czy może są inni ludzie, którzy dużo lepiej się do tego nadają? Zależy, co chcemy uzyskać. Jeśli propagandę, to Kania spisuje się świetnie w tych tematach. Jeśli chcą nakłamać na wszystkich, co nie popierają PiSu, to Kania jest w tym świetna. Ale jeśli chcą prawdy, obiektywizmu i mniejszej ilości spraw w sądzie, to nie powinno jej tam być. Ale sami wiecie, na czym im zależy, nie? Propagando trwaj. Prezes Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś przyznał, że wrażliwe kontrole, które są prowadzone przez N I K, odbijają się szerokim echem. Banaś zdradził, że Izba prowadzi bardzo ważne kontrole, które rzucają światło na wiele patologii z obszaru budżetu państwa. Banaś to się postawił kiedyś PiSowi, nie? I nic mu nie zrobili, chyba że to celowe zagranie było. Że niby PiS jest kontrolowany przez N I K i jak widać nawet Banaś nie znalazł na nich żadnego haka, a tak naprawdę jest ich kieszeni. Aż się kurzy. Jeśli chodzi o finanse publiczne, obronność, bezpieczeństwo wewnętrzne i energetyczne oraz osoby, które opowiadają i zarządzają tymi obszarami, posiadamy dowody świadczące o Głębokich patologiach i dysfunkcjach w tym zakresie, powiedział Banaś w rozmowie z Business Insider. Przez pierwsze pół roku warunki do działania były utrudnione, ale z tym sobie poradziłem. W sumie to ktoś kiedyś powiedział, e, pancerny Marian. Specgrupa do kontroli doraźnych e, powstała i zaczęła działać, a pierwsze efekty kontroli za chwilę ujrzą światło dzienne. Efekty z pewnością nie będą mizerne, to poważny kaliber. Proszę jednak zwrócić uwagę, że nikt, nikt nie kontroluje dla siebie, a robi to w interesie obywateli, dodał. W dalszej części rozmowy prezes N I K przyznał, że Izba cały czas prowadzi bardzo ważne kontrole, które rzucają światło na wiele patologii z obszaru budżetu państwa. Ja wymienię ich tylko kilka. To jest między innymi kontrola związana z aferą GetBack, gdzie dziewięć i pół tysiąca osób straciło majątek życia na kwotę około dwóch i pół miliarda złotych. W tym przypadku oprócz odpowiedzialności organów państwa do skontrolowania jest to, co się stało z pieniędzmi, którymi banki zasiliły GetBack. GetBack. To jest na pewno wielka afera. Kolejna ważna sprawa to jest skok Wołomin. Wiemy, że tam e, prominentne osoby z wszystkich stron politycznej e, sceny brały kredyty i pożyczki do kilku milionów złotych. Pieniędzy nie oddały, a skok Wołomin upadł. To też będziemy chcieli skontrolować i wyjaśnić, podkreślił Banaś. Marian Banaś dodał, że trwające aktualnie kontrole dotyczą między innymi budowy bloków w elektrowni Ostro- Ostrołęka C, kradzieży dziewięciu milionów złotych z kasy C B A czy milionów złotych traconych na e, drewnie z Puszczy Białowieskiej. Jeśli chodzi o finanse publiczne, obronność, bezpieczeństwo wewnętrzne i energetyczne oraz osoby, które odpowiadają i zarządzają tymi obszarami, posiadamy dowody świadczące o głębokich patologiach i dysfunkcji w tym zakresie. Mam na myśli osoby władzy zarówno z obecnej ekipy rządzącej, jak i poprzedniej. To dotyczy także tych obszarów, o których już mówiłem, które są przedmiotem kontroli doraźnych. Widać systemową niewydolność, marnotrawstwo instytucji kontrolowanych. Skalę patologii możemy na przykładzie realizacji inwestycji w Ostrołęce. Zakończył Banaś. Przypomnijmy, że Marian Banaś został powołany na stanowisko prezesa N I K w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku przez PiS. Wcześniej sprawował funkcję ministra finansów i szefa Krajowej Administracji Skarbowej i Służby Celnej. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w programie Czarno na Białym wyemitowano reportaż, w którym Marian Banaś został przedstawiony jako właściciel kamienicy w Krakowie, w której miał być prowadzony hotel na godziny. Materiał sugerował też, że prezes N I K mógł mieć związki ze światem przestępczym. Banaś uważa, że zarzuty przedstawione w reportażu były wielką manipulacją. Prokuratura Regionalna w Białymstoku prowadzi śledztwo w sprawie niejasności w oświadczeniach majątkowych Banasia. I no także, jak na moje oko, Banaś może być kolejną marionetką w rękach prezesa i wypełniać jego strategię marketingową, bo wszystkich, którzy podskakiwali, już dobili, tylko Banaś jakimś dziwnym trafem działa. Nie podał się do dymisji, troszkę niby, że kamienice, ale przeszło bokiem, bo właśnie zaczął się niby stawiać. A jak wy tam myślicie, jak naprawdę jest?
A naprawdę jest tak, że dzisiaj jest prima aprilis, także żadnego psikusa wam nie wywinęłam, ale Maćkowi to nie raz. Najbardziej jestem dumna z tego, jak wsadziłam mu kostkę rosołową do główki od prysznica. Kąpał się biedny w rosole. Dokończymy na dziś. Pamiętajcie o łapce, słupku, dzwoneczku, nakarmcie choć jednego jednorożca, jeśli nie wjedzie demonetyzacja. Tajemne słowo na dziś to prima aprilis. Każde prima aprilis otrzyma serducho. Ja się z wami żegnam, buziam, pa.